Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć sytuację jednej z naszych sióstr, która jakiś czas temu zdała sobie sprawę, że za ważnymi wydarzeniami w jej życiu stoi Maryja, dlatego że dzień ślubu jej rodziców to jest data objawień maryjnych, pierwszych objawień maryjnych w Medjugorje. Data jej wstąpienia do naszego zgromadzenia to też jest jedno z wielkich, takich tutaj większych świąt maryjnych w Hiszpanii. Czy moment przyjęcia szkaplerza, który przyjęła przed wstąpieniem, też był związany z datą maryjną. Jej spotkanie z biskupem, żeby powiedzieć, że chce wstąpić, odbyło się w dzień Matki Bożej Częstochowskiej. Dlatego to było takie małe odkrycie, małe, wielkie odkrycie, że Maryja jest w naszym życiu bardzo obecna. I ja dzisiaj chcę Cię zaprosić do tego, żebyś przyjrzał się swojemu życiu i zobaczył, że za ważnymi momentami stoją święci, Maryja, różne święta związane z Panem Jezusem, z Jego życiem. I zobacz, jak to życie Twoje Pan Bóg prowadzi. Zobacz, jakich świętych, jakich patronów, jakich towarzyszów drogi Ci przygotowuje i Ci wybiera. Dlatego, że to są towarzysze, którzy zawsze Cię wspierają. Dlatego, że nasze życie nie jest życiem samotnym. Zawsze jest z Tobą Twój anioł stróż, Twoi święci patronowie. Dlatego warto jest mieć tego świadomość i zapoznać się z nimi i zaprzyjaźnić się z nimi, żeby móc wykorzystać tę przyjaźń na chwałę Pana Boga.